Siemanko, z tej strony Thinkroo, a w dzisiejszym odcinku podsumujemy sobie tą edycję z serwera brodaci.net. Na początku tego filmiku możesz strzelić łapkę w górę oraz zasubskrybować mój kanał. No to co? No to chyba zaczynamy. Na pewno powiem w tym odcinku, jak zapamiętam tą edycję, wszystkie takie rzeczy, ale to w późniejszym czasie. A miejsce, które startowałem, to było nieprzypadkowe, ponieważ gdzieś tutaj w tej okolicy nagrałem swojego pierwszego odcinka z Brodatych. Pierwszy odcinek z Brodatych, więc no czyli fajnie. No to co, na początku może Wam pokażę to, co mi się udało zbudować na tej edycji. I przy okazji będę opowiadać o moich takich osiągnięciach, które na pewno zapamiętam z tej edycji. Takie ogniska, były filmiki, jak zrobić takie u mnie na kanale. Wszystko naprawdę polecam. O co no? Byłem na Cripsach z tą działką, z tym domkiem. Chociaż wydaje mi się, że trochę słaba była ocena, ale ja tam nie narzekam. Byłem, fajnie było. No i co? Domek mi się, może nie jest jakiś wybitny, ale jak na moje umiejętności budowania, to jest on po prostu no fajny, no nie powiem, że nie. No i tutaj jeszcze, jak już od razu idziemy, to tu jest kolejka górska, którą też już zbudowałem. Wszystko fajnie jest. Mi się działka naprawdę, znaczy jak na moje umiejętności, to jest budowania bardzo dobre. No to teraz pokażę Wam przy okazji, już nie będę opowiadać, jak tam to wszystko było, tak sobie popatrzycie, a przy okazji powiem kilka słów o tym. No znaczy, powiedziałem już w poprzednim odcinku z pomagania trochę też, ale no fajnie. No to na pewno co zapamiętam z tej edycji? Że zaczynałem jako VIP, a skończyłem jako UVIP, czyli najlepsza możliwa ranga. No fajnie. No to co kolejne zapamiętam? Że na tej wersji, na tym podserwerze, na tej edycji zacząłem nagrywać. To też jest dla mnie, myślę, fajne osiągnięcie. Poza tym poznałem wielu fajnych ludzi, którzy mi pomogli, ja im pomogłem. Całej społeczności Brodatych z tej edycji, czyli z piątej, bardzo dziękuję.
Osiągnięć, ile tu miałem, to jest bardzo dużo. Na przykład sama ta nazwa już też było w jednym z odcinków, ta Thinkroo zrobić. To też nie było lada wyzwanie, ale mi się to udało. No i jest fajnie. No tak, z domku już tak nie ma co raczej pokazywać. Widzieliście na pewno na poprzednich odcinkach, jak wygląda. No, jeszcze tylko pójdziemy do mojego magazynu, który uważam, że wyszedł mi po prostu jak na moje umiejętności. Oczywiście potem już tam kilka dni temu mi się przypomniało, że pomyślałem sobie, że fajnie, czy by tego nie wypełnić tak, że połowy tym endstone'em, a połowy netherrackiem, ale stwierdziłem, nie chce mi się już tego robić. Jak koniec edycji jest za jakieś kilka dni, więc z 13 na 14 w nocy, więc no. Ogólnie ta część magazynu wyszła mi też fajnie, bo takie coś pod ziemia chciałem zrobić od początku. No i ogólnie mi się to udało. No i magazyn, który też wyszedł mi, moim zdaniem, przynajmniej ludzie inni mogą sobie uważać inaczej, ale według mnie to jest najlepszy magazyn, jaki kiedykolwiek mi się udało zrobić w historii. Taki delikatnie półokrągły, śliczny, taki śliczny po prostu dach. No po prostu cud malina. Ja wiem, że to nie jest najlepsze, można by było jeszcze kilka szczegółów poprawić, ale na to nie ma czasu. Oto domek już mniej więcej widzieliście. Jak nie, to zapraszam do poprzednich odcinków. Tam też jest wszystko fajnie pokazane. No dobra, kolejnym moim osiągnięciem bardzo fajnym to jest oczywiście moja mapka. Jeśli nie widzieliście odcinka, to zapraszam. W prawym górnym rogu macie teraz jakby odniesienie do tego odcinka, bo tu nie będę pokazywać mapki, tylko po prostu jakby, no, powiem, że to było też moje osiągnięcie, bo nigdy mi się na survivalu nie udało stworzyć mapki, a tutaj proszę bardzo, piękna mapka mi wyszła. No i mi się ona bardzo, bardzo podoba. Oczywiście pewnie jakbym chciał, to może bym zrobił lepszą, ale jak mówiłem już, jak na moje umiejętności mi się to bardzo podoba i wszystko fajnie. No to co? Może tepnijmy się jeszcze do mojego domku. No i tu jeszcze wam... No i chociaż jeszcze teraz zaraz pójdziemy coś kupić, ale za włoski, bo no pomyślałem sobie, no koniec edycji, znaczy chciałem ten odcinek dużo później zrobić, ale przychodzi sobie odcinek tam chyba u Purposa, no tak, u Purposa ten Minecraft dla dorosłych, no i mówi, że koniec edycji. No to ja myślę, brakuje mi ponad stack włosów do tej inwestycji, żeby to kupić.
No to ja myślę, mi się nie uda. I w ciągu 4 dni mi się udało około staka włosów zdobyć, więc matko jedyna. No i w tej sprawie idziemy sobie na spawna. A moim celem było kupienie wszystkich kolorowych podpisów ze spawna. Mianowicie od tych dwóch panów. Koszt całej inwestycji to jest ponad 2 staki włosów, czyli ja nigdy takich nie miałem. To jest mój rekord włosków ogólnie w jednym momencie, bo w sumie na tej edycji miałem około 5 staków, no oczywiście licząc te dwa, no bo na te 3 rangi, które kupowałem. No to dobra, no to kupujemy wszystko po kolei. Jeszcze się nacieszyć tymi woskami, bo... Dobra, no to kupujemy pomału. Raz. Dwa. Felix Felicis. A, Siekiera Lucy, Felix Felicis. Mamin Synek. Giga Drill. Łopata Grabarza. I dziennik Mamin Synka. I już praktycznie cały stak włosów poszedł. No i jeszcze uzbrojmistrza też nakupujemy trochę. Czyli broda ochronna. Koksa nie kupujemy. Jeszcze tylko włoski. Kamizelka drwala. Kalesony marynarza. Glany krasnoluda. Zardzewiała brzytwa. Maszynka elektryczna. No i łuk krasnoludzki. No i poszły wszystkie włoski, ale mam przynajmniej wszystkie kolorowe, znaczy wszystkie kolorowe itemki ze spawnu, także idziemy do mojej galerii i powkładamy sobie w tą oto strefę. Jeszcze nie myślałem sobie, jak to ustawić, ale to nie ma jakiegoś większego znaczenia. Dobra. Zardzewiała brzytwa. Maszynka elektryczna. Ile to jeszcze? Czy zmieści mi się wszystko? 2, 3. Chyba nie. Oby nie. Oby tak właśnie się. Mamin synek. Giga Drill. Ojoj, nie zmieści mi się wszystko. To łuk krasnoludzki, Felix Felicis. No to siekiera Lucy pójdzie sobie w te oto miejsce. No w sumie był już też odcinek z galerii, to też jest moje takie dosyć duże osiągnięcie. No to co?
Jak ja mogę podsumować tę edycję jeszcze raz? Na pewno fajna była to edycja, na pewno dużo wspomnień będę miał z tej edycji, ponieważ bardzo dużo się udało osiągnąć mi. Ile osób poznać, ile rzeczy osiągnąć, to jest niewyobrażalna liczba. Także co? Ja Wam dziękuję za tą edycję. A i czy jakie mam plany na kolejną edycję jeszcze może powiem. Znaczy, na pewno będzie kolejna edycja u mnie nagrywana. Nie mam jeszcze jakichś dokładnych planów, znaczy jakieś tam wstępne mam, co będę robić, ale to już na pewno nie. Teraz nie wiem, ale coś wstępnie, coś tam wiem, więc to już tam pomijając. No to co? No to ja Wam dziękuję za tą edycję. Jeśli się odcinek spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować mój kanał. No to co? To chyba do następnej edycji i następnego odcinka. Na razie. Cześć!